Parlament Europejski dziś wyraża swój nic nie warty i pusty gest solidarności z Polską po naruszeniu naszej przestrzeni publicznej powietrznej przez drony.
Czy pani nam powie, kiedy Putin panią opłaca?
Tak bardzo podoba ci się wojna? Zabieraj swojego partnera i idź na front.
Parlament Europejski. Miejsce, gdzie zapadają kluczowe dla milionów Europejczyków decyzje. Świątynia demokracji, forum wymiany myśli, a przynajmniej tak to wygląda w folderach reklamowych. Coraz częściej przypomina to jednak arenę cyrkową, gdzie zamiast merytorycznej debaty mamy festiwal obrzucania się błotem i wyzwiskami. A kiedy na tej arenie pojawia się ktoś, kto ma czelność zadawać niewygodne pytania i bronić interesów własnego kraju, reakcja jest, cóż, dość przewidywalna. Dzisiaj przyjrzymy się starciu, które wstrząsnęło brukselskimi korytarzami. Starciu, w którym polska europosłanka Ewa Zajączkowska postanowiła powiedzieć głośno to, co wielu myśli po cichu, a w odpowiedzi usłyszała, że mówi po rosyjsku. Jesteście na kanale A to Ciekawe, więc koniecznie zostawcie suba i łapkę w górę, a ja lecę z tematem. Cała afera zaczęła się od wystąpienia podczas debaty na temat bezpieczeństwa, która miała być rutynowa. Wszystko działo się w cieniu wydarzeń, które wstrząsnęły niedawno całą Polską. Unia Europejska poza symbolicznym poklepaniem po plecach całkowicie zignorowała temat. Pierwszy na celownik poszedł program STEP. Brzmi ładnie, prawda? Strategic Technologies for Europe Platform. Kto by nie chciał strategicznych technologii dla Europy, problem tkwi w sposobie jego finansowania. Jest to kolejny mechanizm, po słynnym KPO, oparty na wspólnym długu. Długu, który my wszyscy, w tym Polska, będziemy spłacać przez kolejne 45 lat, aż do 2058 roku. A na co pójdą te gigantyczne pieniądze przekraczające 800 miliardów euro? No właśnie, wystarczy spojrzeć na unijne projekty, jak choćby ten dotyczący produkcji amunicji, ASAP, kto dostaje lwią część kontraktów, niemiecki Rheinmetall, francuski Nexter, a polskie firmy, cóż, mogą liczyć na okruchy z pańskiego stołu. Tak w praktyce wygląda europejska solidarność.
Parlament Europejski dziś wyraża swój nic nie warty i pusty gest solidarności z Polską po naruszeniu naszej przestrzeni publicznej powietrznej przez drony. Gdy już wymyśliliście, że Europa ma stawiać na obronność, wychodzi program SAFE, kolejny po KPO dług unijny, który będziemy spłacać przez 45 lat, żeby wesprzeć przemysł niemiecki i francuski. Taka to jest wasza solidarność. Mówicie, że nie wolno finansować Putina, a co zrobicie, wprowadzając umowę Unia Europejska-Mercosur? Napchacie rosyjskie kieszenie kasą, wspierając brazylijskie rolnictwo oparte na rosyjskich nawozach, wypychając jednocześnie produkcję żywności poza Unię Europejską. To jest samobójstwo. Nakręcacie prowojenną histerię w Polsce, za pomocą której razem z prezydentem Zełenskim chcecie wciągnąć Polskę do wojny na Ukrainie. Tak chcecie odwrócić uwagę od swoich nieudolnych rządów i braku inwestycji w system obrony przeciwko dronom, a Putin się z was śmieje.
Mamy gdzieś wasze biurokratyczne bzdury. Potrzebujemy prostych przepisów w sektorze dronowym, a nie unijnych barier, które duszą nasz potencjał. Bez tego możemy wpompować miliardy, ale dalej nie będziemy w stanie skutecznie się bronić. Musimy uwolnić polski sektor dronowy od biurokratycznych kajdan i dać działać naszym startupom, bo to one są przyszłością obronności, a nie stosy dyrektyw, które nie zatrzymają ani jednego drona. I to nie jest nasza wojna.
Z jednej strony Bruksela grzmi, że nie wolno finansować reżimu Putina, wprowadza sankcje, namawia do oszczędzania energii, a jednocześnie pcha kolanem umowę handlową z krajami Mercosur, czyli z Brazylią, Argentyną i resztą paczki z Ameryki Południowej. Zupełnie jakby chcieli zalać Europę tanią żywnością, która wykończy naszych rolników, a przy okazji napchać Putinowi kieszenie. No bo jak to inaczej nazwać? Brazylia, jeden z filarów Mercosur, jest jednym z największych światowych importerów nawozów. A wiecie, kto jest jednym z jej głównych dostawców? Oczywiście Rosja. Prawie 1/4 nawozów w Brazylii pochodzi stamtąd. Czyli kupując brazylijską wołowinę czy soję, pośrednio sponsorujemy rosyjski przemysł. Kolejny zarzut pani poseł był jeszcze poważniejszy. Oskarżyła ona unijne elity o celowe nakręcanie prowojennej histerii w Polsce. Stwierdziła, że Bruksela w duecie z prezydentem Zełenskim próbuje wciągnąć Polskę do wojny na Ukrainie. Mocne słowa, które oczywiście wywołały furię. Ale czy są one kompletnie bezpodstawne? Zastanówmy się. Parlament Europejski regularnie przyjmuje rezolucje wzywające do zwiększenia wsparcia dla Kijowa. Jednocześnie, gdy realne zagrożenie pojawia się u naszych granic, gdy rosyjskie rakiety latają nad polskimi wsiami, reakcja Brukseli jest delikatnie mówiąc ospała. Pamiętacie Przewodów? Pamiętacie inne incydenty? Polska alarmowała, prosiła o wzmocnienie obrony powietrznej, a w zamian dostawała gesty solidarności. Ta wojenno-medialna wrzawa ma odwrócić uwagę od realnych problemów, czyli braku konkretnych inwestycji w systemy obrony przeciwko dronom. To właśnie unijna biurokracja dusi polski potencjał, szczególnie w strategicznie ważnym sektorze dronowym. Polska jest w tej dziedzinie prawdziwą potęgą. Nasze drony Warmate, produkowane przez WB Electronics, sieją postrach wśród rosyjskich wojsk na Ukrainie. Mamy fantastyczne startupy, genialnych inżynierów. I co? I mamy unijne regulacje, tworzone przez agencję EASA, które są tak skomplikowane i kosztowne, że małe innowacyjne firmy po prostu się w nich gubią. Proces certyfikacji sprzętu ciągnie się latami i jest skrojony pod wielkie zachodnie koncerny. Zajączkowska stwierdziła, że potrzebujemy prostych przepisów, a nie stosów dyrektyw, które nie zatrzymają ani jednego drona, bo bez uwolnienia tego potencjału możemy pompować miliardy w zbrojenia, a i tak będziemy bezbronni. To nasze firmy są przyszłością obronności, a nie brukselscy urzędnicy. Jako pierwszy na scenę wkroczył europoseł Lewicy, Krzysztof Śmiszek. Zamiast odnieść się do któregokolwiek z zarzutów, postanowił zagrać kartą taniej insynuacji. Zgłosił się z pytaniem, w którym stwierdził, że nie zrozumiał wystąpienia pani Zajączkowskiej, bo mówiła po rosyjsku.
Madam President, I would like to ask Madam Zajączkowska-Hernik to repeat her speech because she was speaking Russian, so I didn't understand this speech. Is it possible to repeat her speech in Polish or in understandable language?
Szczyt finezji intelektualnej, prawda? Dobrze, że wysyłamy tak światłe umysły, żeby reprezentowały nas za granicą. Po tym błyskotliwym występie do ataku przyłączyła się jego koleżanka Joanna Wielgus. Ona już nie bawiła się w subtelności. Wprost oskarżyła Zajączkowską o mówienie językiem Putina i zapytała retorycznie, kiedy Putin panią opłaca. A potem uraczyła wszystkich pełnym patosu wykładem o tym, że każdy zniszczony czołg i dron na Ukrainie to bezpieczeństwo dla jej domu w Brukseli, Berlinie czy Madrycie. Kompletnie pomijając fakt, że Zajączkowska mówiła o tym, jak skuteczniej się bronić, a nie o tym, żeby się nie bronić w ogóle. Ale kogo obchodzą fakty, gdy można kogoś nazwać agentem Putina?
Oburzają mnie głosy wszystkich skrajnie prawicowych europosłów, którzy mówią językiem Putina. Pani Zajączkowska, czy pani nam powie, kiedy Putin panią opłaca? Czy pani wie, że każdy zestrzelony dron w Ukrainie nie dotrze do pani domu? Czy pani wie, że każdy zniszczony czołg nie dojedzie do pani domu? Czy pani to wie, że każdy zestrzelony i zniszczony dron czy czołg nie dojedzie do domu w Brukseli, w Berlinie, w Madrycie i w Strasburgu? Czy pani ma tego pełną świadomość?
Ta wymiana zdań to podręcznikowy przykład tego, jak wygląda dzisiejsza debata w Europie. Zadajesz trudne pytania o pieniądze? Jesteś agentem Putina. Krytykujesz niekorzystne dla twojego kraju umowy handlowe? Mówisz językiem Kremla. Chcesz uprościć przepisy, żeby twoje firmy mogły się rozwijać? Na pewno opłaca cię Moskwa. Jest to tak prostackie, że aż trudno uwierzyć, że dzieje się na forum, które uważa się za ostoję europejskich wartości.
Ja bym chciała wykorzystać tę okazję do zwrócenia się do posła Krzysztofa Śmiszka, który od wczoraj kieruje w moją stronę ordynarny, seksistowski i szowinistyczny hejt. Tak bardzo podoba ci się wojna? Zabieraj swojego partnera i idź na front.
Excuse me, you are having a blue card. You are having a blue card. If you want to object to what has happened, you can do that in a point of order at a later stage.
I tak właśnie wygląda obrazek z Parlamentu Europejskiego. Zamiast debaty o przyszłości kontynentu, o realnych problemach i zagrożeniach, mamy teatr, w którym główną rolę grają inwektywy i insynuacje. Polska europosłanka zadała kilka fundamentalnych pytań. Czyja jest ta Unia, czyim interesom służy i czy solidarność to tylko puste słowo? W odpowiedzi usłyszała, że jest zdrajczynią. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Czy krytyka Unii to już zdrada? Czy zadawanie pytań o to, gdzie idą nasze pieniądze, to mówienie językiem Putina? A może właśnie na tym polega demokracja, że patrzy się władzy na ręce, nawet jeśli ta władza ma siedzibę w Brukseli? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Nie zapomnijcie też zostawić subskrypcji i łapki w górę, żeby nie przegapić moich kolejnych materiałów. Byliście na kanale A to Ciekawe. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Siema!